Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać roślinkę, która się nazywa cykoria podróżnik. Jest to roślina wieloletnia, osiąga ona nawet 1 metr wysokości, występuje przeważnie na łąkach. Zobaczcie kochani, mamy po prostu tutaj morze różnych roślin, ziół, aż po prostu nie grzech z tego korzystać. Po prostu jest tutaj naturalna apteka, można po prostu znaleźć wszystko, po prostu wszystko. Tak jak mówiłam, występuje ona na łąkach, łodyga ma chude, zielonkawe i szare, sztywne gałązki, odporne na zrywanie. Pod koniec lata rozświetla się pięknymi kwiatami, niebieskimi, fioletowymi. Tutaj mamy taki bardziej, niby jakbyś taki fiolet niebieski. Mogą być również białe i takie pod kolor różowy podchodzić. Przy ścięciu spływa z rośliny białe, bardzo gorzkie mleczko. Używana była ona zawsze jako zioło lecznicze oraz warzywo. Polecana na wzmocnienie żołądka. Właściwości ma orzeźwiające oraz oczyszczające. Jest również stosowana jako środek poprawiający trawienie. Pobudza apetyt. Jest również moczopędna. Liście cykorii są bogate w witaminy i składniki mineralne, natomiast korzenie są bardzo bogate w inulinę. Nazywana jest ta roślina przyjaciółką wątroby. Liście i korzenie wzmacniają wydzielenie żółci, są moczopędne, skutecznie rozwiązują problemy żołądkowe, wzmacniają wątrobę i układ pokarmowy. Zaleca się także w przypadku reumatyzmu i dny. Cykoria może być wykorzystana, żeby zrobić z niej na przykład napar. Zmniejsza ona pragnienie cukrzyków, reguluje wydalanie moczu. Korzenie są używane jako zamiennik kawy, podobnie jak kawa ma ona właściwości pobudzające. Korzeń rozdrabniamy, a potem prażymy i można z tego zrobić pyszną kawę. Można stosować ją również wewnętrznie, jako dodatek, albo można z niej zrobić sałatkę z młodych liści. Podana ona na początku posiłku wzmacnia apetyt. Jest moczopędna i dobra na zaparcia, ale ma gorzkawy smak. Można zrobić z niej również napar. Napar robimy od 8 do 15 gram suchych liści na 1 litr wody lub od 15 do 40 gram korzeni nieprażonych na 1 litr wody. Taki napar można używać na wzmocnienie układu pokarmowego oraz na napój orzeźwiający. Również z cykorii można zrobić wywar. Dodajemy do litra wody 100 gram świeżej rośliny, całej rośliny, korzenia oraz liścia i mamy wtedy bardzo zdrowy, dobry wywar. Można zrobić również z niej syrop. Należy wycisnąć całą roślinę w sposób, aby uzyskać pół litra soku. Następnie do tego dodajemy 500 gram cukru. Podgrzewamy na małym ogniu, nie doprowadzamy do wrzenia, tylko na małym ogniu podgrzewamy, aż do momentu, kiedy uzyskamy syrop. Polecana również jest dzieciom jako środek przeczyszczający i oczyszczający. W zależności od wieku podaje się od 2 do 4 łyżeczek do kawy na czczo. Także kochani, jest to bardzo przydatna, zdrowa roślinka, która naprawdę powinna mieć szczególne miejsce w naszej zimowej spiżarni. Także zachęcamy, kochani, do pozyskiwania tak naturalnych roślin. No i tyle na dzisiaj. <laughs> Pozdrawiam do następnego.
Jeśli chcesz się nauczyć, jak przetrwać każdy kryzys, od wojny po blackout, od pandemii po zamieszki, to nie musisz już czytać setek książek i tracić tysięcy złotych na próby i błędy. Wybrałem kwintesencję całej dostępnej wiedzy ludzkości na ten temat. Wzbogaciłem ją swoim 20-letnim doświadczeniem i pasją. Dzięki temu dostajesz w jednej książce wszystko, co najlepsze w dziedzinie przetrwania. Sprawdzone, przetestowane, gotowe do użycia. To nie jest teoria. To instrukcja obsługi świata, gdy ten przestanie działać tak, jak go znasz. Przedsprzedaż tylko do września, 1000 egzemplarzy z moim autografem i dodatkowymi materiałami, plus szansa na weekend w osadzie. Kto pierwszy, ten lepiej przygotowany.